Witam serdecznie, Paweł z tej strony. W dzisiejszym odcinku chcę Wam przedstawić historię tej pocztówki, którą kupiłem na targu staroci w Radomiu. Przeczytam Wam treść tej pocztówki, powiem coś o jego autorze. Zobaczycie, czy znalazłem miejsce, gdzie została wysłana ta pocztówka i co jeszcze ciekawego dowiedziałem się. To wszystko dowiecie się w tym odcinku, więc zapraszam Was do oglądania.
No to są pocztówki międzywojenne, ale to wiadomo, że bez rewelacji.
Hmm.
Czekaj, tutaj się muszę to zrobić. To jest z P Z U, to nie. O, widzi pan, to jest.
Andrzej, ile ten żołnierz?
Który żołnierz? Ten duży? dwadzieścia pięć złotych, a nie, dwie dychy mówiłem, dobrą cenę, zachęcająca. To jest, proszę pana, korespondencja z obozu do Niemcy od razu wysyłali z tym znak, yy, odpowiedź z drugiej strony
Dobra cena tego jest.
Radom.
jest
Jaka cena tego dokumentu?
sto pięćdziesiąt złotych.
W jakiej cenie?
A z którego to jest roku?
pięć złotych. Gdzieś data jest, nie wiem, czy to wszystko, to stemple są obozu.
Tu masz, będziesz miał.
No my się chwilę zobaczymy.
No,
Ze czwarty jest data, tu napisały
Panie, to jest kolekcjonerskie, no jak on ma za mnie bułowanie,
o.
korespondencja.
to...
A tego?
Generalnie tak, są po pięć złotych, w zakupie można zajrzeć na cztery, bo tu nie ma takich okazów jakichś, chociaż parę rzeczy jest, co ma tam jakąś wartość, nie można powiedzieć, że, że są to nawet te żetony z kasyna, to one tam
Aha. Rozumiem, rozumiem. Rozumiem, rozumiem.
A ile do zapłacenia za to jest?
mają. Ojej, ja dałem panu sto pięćdziesiąt, wydaje mi się dobrą cenę. Co bym chciał z tego uzyskać jeszcze? dziesięć, dwadzieścia złotych. To jest dokument, który gdzieś tam jak ktoś dowartościuje, to jest tyle wart. No dychę może byśmy zeszli jeszcze. Oryginalność tego nie ulega wątpliwości żadnej. Nigdy bym panu tu nie wyniósł jakiejś kserokopii czy czegoś, nie?
Proszę chwilkę. Trzeba by się udać teraz pod ten adres zamieszkania w Radomiu.
Ciekawe, czy jeszcze ktoś mieszka. <laughs>
No nie wiem.
Radom. Długa.
Właśnie jestem na ulicy Długiej, ale myślę, że nie jest to miejsce, bo to są nowe budynki. Raczej one nie mają po sześćdziesiąt lat, nawet więcej. I chyba to jest nowa ulica, albo tych budynków tu już nie ma.
Powiem Wam, że przeglądam stare mapy z trzydziestego dziewiątego roku. Próbuję namierzyć tą ulicę Długą lub, jak było napisane, dawna Gołębiowska. I nie mogę namierzyć. Próbuję dalej. Miejsce. Wiem, co myślicie. Tam byłem ładny, ogolony, tu jestem zarośnięty. No ale niestety odcinek składa się nie z jednego dnia, tylko z kilku dni, bo to musiałem rozłożyć sobie w czasie, bo no niestety tak czasu nie mam, żeby to zająć się jednego dnia i to ogarnąć. Także zapraszam dalej do oglądania. Jestem na cmentarzu na Limanowskiego. Nie udało mi się znaleźć miejsca zamieszkania tego wuja, ale chyba mi się wydaje, że udało mi się znaleźć grób, w którym został pochowany. A przyjechałem tu dlatego, że coś ciekawego jeszcze znalazłem. Jak znajdę ten grobowiec, to się włączę. Znalazłem grobowiec, ale nie tego grobowca szukałem. Na tym miejscu stał inny grobowiec, który został rozebrany i postawiony nowy, ale widzę, że jest tablica informacyjna, że tutaj jest pochowany Franciszek Świniarski, wujek Wacława. A dlaczego tu przyjechałem? Dlatego, że tutaj pochowany też jest podporucznik Henryk Świniarski. Był on pilotem niebieskiej eskadry, który zginął w czasie drugiej wojny światowej na terytorium Niemiec. Co było napisane na poprzednim grobowcu, to Wam pokażę zdjęcie. Ja wracam do domu zrobić podsumowanie. Tak wyglądał poprzedni grobowiec i tak wyglądała tablica informacyjna. dziesiątego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty rok. Wujek, po dwóch miesiącach tragedii, jakiśmy przeżyli, znalazłem się w niewoli. I nie mogę do tej pory nawiązać łączności z rodziną. Nie wiem, co jest z żoną i Marychą i gdzie są, bo listy tam nie dochodzą. To też zwracam się z prośbą do wujka, jak możecie lub coś wiadome, to proszę odpiszcie, co w ogóle słychać. Ja jestem zdrów i czuję się dobrze i czekam końca. Jeśli mógłbym prosić o małą paczkę, szczególnie papierosy. Po powrocie zwrócę. Przesyłam pozdrowienia dla Was, Wacek. Tak wygląda strona, na której znalazłem informację o naszym bohaterze. Mamy tutaj takie informacje jak pseudonim. Nie mamy informacji żadnych. Data urodzenia trzeciego lutego tysiąc dziewięćset trzynasty rok. Nie mamy daty śmierci. Nie mamy funkcji. Stopień, kapral. Oddział. Uczestnik Powstania Warszawskiego.
Warszawski Korpus Armii Krajowej. Dywizja Piechoty A K imienia Romualda Traugutta. dwudziesty pierwszy Pułk Piechoty Dzieci Warszawy. Losy po powstaniu. Niewola niemiecka. Brak informacji o miejscach pobytu. Numer jeniecki dziesięć trzydzieści pięć czternaście. Teraz już wiemy, gdzie został przewieziony, do jakiego obozu jenieckiego, czyli tę informację możemy tu już uzupełnić. Bo z tego co wiem, tu jest, tu jest możliwość uzupełnienia. Jest, na dole mamy zaplanuj nowy biogram. Wacław Dygas, kiedy został zatrzymany, został przewieziony do obozu jenieckiego. Był to obóz Stalag osiemnaście C, jeden z dwóch dużych obozów jenieckich niemieckiego osiemnastego Okręgu Wojskowego. W czasie drugiej wojny światowej znajdował się od tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku w Rheinsbach. Zginęło tam cztery tysiące jeńców, głównie radzieckich. Wiemy, gdzie przebywał po zatrzymywaniu nasz bohater. Nie wiemy, gdzie zginął, kiedy zginął. Nie wiemy, co się stało z jego rodziną. Historia ciekawa, ale jeszcze nie odkryta. Może ktoś wie, może gdzieś są informacje, co się z nim działo później, czy przeżył obóz jeniecki. Zobaczymy, może w międzyczasie rozwikłam tą zagadkę. A Was zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Jeśli się podobało, dajcie łapkę w górę, piszcie komentarz i zapraszam na następny odcinek. A w następnym odcinku będzie coś z lasu. Będę robił coś dobrego. Będzie jarzębinówka. Także zachęcam do oglądania.